Szanowni Państwo, historia oręża polskiego ma wiele chlubnych kart. Jedną z nich jest zdobycie klasztoru na wzgórzu Monte Cassino. Stało się to osiemnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Dokładnie siedemdziesiąt pięć lat temu biało-czerwona flaga na szczycie ruin klasztoru oznajmiła walczącym, że żołnierz polski dokonał niemożliwego. Mimo zaciekłej obrony niemieckiej i dotkliwych strat, polscy bohaterowie przełamali opór wroga i otworzyli dalszą drogę na Rzym. Dokonali tego żołnierze drugiego Korpusu Polskiego generała Władysława Andersa. Dla wielu z nich było to coś więcej niż tylko wygranie kolejnej bitwy. Był to krok do wolnej Polski. W tamtym momencie wierzyli, że zdobycie tego wzgórza przybliża ich do wolności i umiłowanej ojczyzny. Dla ponad tysiąca z nich był to ostatni etap drogi. Oddali swoje życie w boju i spoczęli na cmentarzu wśród towarzyszy broni. Po latach w tej samej ziemi, skąpanej w polskiej krwi, spoczął także ich dowódca, generał Władysław Anders. Monte Cassino na zawsze stało się symbolem naszej narodowej chwały i woli zwycięstwa. Żołnierze generała Andersa przekazali nam umiłowanie ojczyzny. Ich dziedzictwem jest przykaz służenia Polsce ze wszystkich sił. Za to jesteśmy im wdzięczni. Pamięć o nich trwa w kolejnych pokoleniach Polaków. W tym szczególnym dniu Polska dziękuje za wasze poświęcenie, a my, Polacy, jesteśmy z was dumni. Chwała bohaterom!